Siema, z tej strony Laymon, to jest Rayman Redemption. Jakiś czas temu nagrywałem serię z Raymana 2, Raymana trójkę też kiedyś ogrywałem na livestreamie. Ktoś kiedyś mi polecił tą grę, żebym w nią zagrał, bo chciałem kiedyś zagrać w Raymana 1, ale podobno ta wersja jest jakaś rozszerzona, więc może być lepiej w nią zagrać. Slot pierwszy nazwiemy się Lem. Casual Classic, zastanawiam się nad tym, co wziąć. Ja myślę, że polecę sobie na casualu, nie będę bawił się w jakieś życia. Chyba.
Hi, folks. You want to know what's going on? Let me tell you the story of Rayman. In Rayman's world, nature and people live together in peace. The Great Protoon provides and maintains the harmony and balance in the world. Sorry, folks, this apparently can't last. One fateful day, the evil Mr. Dark steals the Great Protoon and defeats Betilla the Fairy as she tries to protect it. The Electoons who used to gravitate all around it lose their natural stability and scatter all over the world. Troublesome, isn't it? And untidy, too. In this now unbalanced world, strange phenomena begin to occur. Freaks and hostile characters appear, capturing every Electoon they can find. They definitely need a hero to save them now! Don't you think? Rayman to the rescue!
No problem.
Go and free the Electoons, Rayman, and bring back the Great Protoon from its mysterious kidnapper. But will the bad guys let him do it?
Okej, także to było lekkie wprowadzenie do fabuły. Nie wiem, ile poziomów na jeden odcinek będę przechodził, nie wiem też, jak one są długie. Więc tak, jesteśmy sobie naszym Raymanem, możemy poruszać kamerą w górę lekko. Skaczemy pod Z i pod C mamy naszą... Stop. Pod C mamy naszą Albo nie. Teraz X bijemy. A, pod V jest nasza umiejętność z Raymana trójki. Nie wiem, co oznacza to P. I czy mam jakiegoś double jump, ale chyba muszę tam wskoczyć na górę. Chwilę pograłem w ten pierwszy poziom. Nie żebym dużo przeszedł. Nie przeszedłem nic. W tym momencie już jestem na terenach, których nie znam. To są chyba dodatkowe życia na innych poziomach trudności. Ja gram na casualu, bo po prostu chcę sobie pograć w tą grę i ją po prostu przejść. Nie wiem, czy przejdę na 100%. Nie wiem, czy przejdę. Przynajmniej nie wiem, czy przejdę na kanale. Bo myślę, że kiedyś na pewno będzie chciało mi się w to pograć. Naprawdę oprawa graficzna tej gry jest magiczna. Biorąc pod uwagę też to, że ta gra została stworzona w 97, coś takiego? Albo 8, nie pamiętam. Że coś koło tego. Czy ja tam dolecę? Dolecę. Stop, tu jest... Okej, czyli to jest jakby 5 albo więcej. Tu mamy schody, żeby wyjść. To jest dodatkowe życie. Więcej lumów. Teraz tej klatki tu nie było wcześniej. Okej, wybornie, czyli znalazłem jedną klatkę. Pytanie, jak znaleźć ich resztę? Bo nie do końca wiem chyba, co zrobiłem. Jesteśmy niesamowici. Okej, nie wiem, czy to jest inna część pierwszego poziomu, czy to jest już drugi poziom. Okej, to się pojawia tak po prostu, po zebraniu jakichś lumów czy czegoś innego. Tu na górę mogę wejść, tu się mogę powspinać. Nie, naprawdę ta gra jest świetna. Już mi się podoba, a przed chwilą zacząłem w nią grać. Okej, tu coś zebrałem. Tego nie rozwalę. Nie wiem, co mogę tutaj rozwalać. O ile mogę coś tu rozwalić. A, to są przeciwnicy, okej. A, których nie mogę niestety chyba zabić. Zabić, to za niemiłe słowo.
Chwila, stop, chyba dalej muszę przejść. Dalej będzie jakieś przejście tam na górę. Albo i... Okej, już widzę, co to są za przeciwnicy. Tu mamy Protona. Tak to będę nazywał. Na razie to jest nazwa robocza. Ale zaraz, tam można jeszcze gdzieś na górę wejść. Daj, wy mnie nie oszukacie. Tam się da wejść, tylko po prostu nie wiem jak. Tu się pewnie trzeba złapać, albo to itnąć? Też nie. A teraz to mam zagwozdkę. Okej, nie mam pomysłu na razie, jak się tam dostać. Może faktycznie coś będzie potem? Stop, tu jest jakiś strzelający chłop. Tam się poruszają jakieś platformy. Czy ja mogę wejść na to? Być może mogę. A być może nie. A, okej, to jest tylko takie... Okej, to chyba poleci na miniaturkę. To było świetne. Tam jest więcej tych... Okej, jeden przeciwnik wywalony. Teraz musimy wskoczyć jakoś na górę chyba. I będziemy mogli się dostać, może. Okej, nie wiem, jak tam się dostać, może po prostu na razie pójdźmy dalej. A nie, tam dalej już nigdzie nie przejdę. Do tej klatki to wiem, jak się dostać. A. Okej, myślałem, że mogę po tym chodzić, że te kamienie to właściwie jest... Stop, ale... I wszystkie lumy, które zebrałem na tym poziomie... No nie. Nie, no za daleko już jestem, nie chcę się tam wracać. Okej, ty zostałeś wywalony. Teraz musimy przejść tu. Idziemy niżej. Nie wyleci. Okej, nie wyleci nic. Ani nikt. Mamy drugą klatkę. Niestety nie wiem, jak zdobyć inne. Ale może z czasem się dowiem. Okej, dostałem jeszcze damage. Nie chce mi się grać. Okej. To nie było aż takie trudne. PogChamp. Okej, to chyba...
Stop, mogę stać na tych śliwkach, ale nie mogę się odpychać tak jak w Raymanie dwójce i chyba na szczęście chyba mi się to podoba. Okej, ta śliwka wróciła tak jakby. Zaraz, mogę na nią wskoczyć tutaj. I czy mogę teraz doskoczyć na górę? Chyba nie mogę, chyba to tak nie działa. Czy da się tu biec? Nie. Albo jakimś przyciskiem, który... A, muszę go od pleców wziąć, bo inaczej go nie trafię. Tak, teraz pyk. Świetnie. Pewnie jakieś ulepszenie do rękawic to jest. Nie wiem, czy lecą dalej te pociski, czy co. Ale coś to na pewno robi. Okej, tu mamy nasze lumki. W sensie nazywam to lumami, bo we wszystkich Raymanach, w które grałem, to były lumy. Nie jestem pewny, czy tutaj też są to lumy. Okej, jakimś cudem go trafiłem. Okej, czyli to był teoretycznie jakiś sekret. Na górę wejść nie mogę. Teraz lecimy w prawo. W tej grze nie masz tyle muzyki chyba. Albo po prostu to jest taki poziom, w którym jest dużo więcej ambientów niż jako takiej muzyki. No, akurat muzyka wystartowała, kiedy o to poprosiłem. Dobra. Myślałem, że udało mi się w nich trafić, a jednak nici z całego mojego planu. To też to jak Rayman Myślałem, że on zginął. Proszę, pokaż to jeszcze raz, jak on odbija sobie, kozłuje tym ciałem. Naprawdę. Taka mała rzecz, a tak uprzyjemnia grę. Okej, nie mogę skoczyć, jak tak robię, niestety. Okej, gram jak absolutny nob. Ale... No miałem troszeczkę przerwy. Okej. Dajcie żyć. Dobra, czyli musiałem przejść górą. Czy ja przejdę tutaj jeden poziom w trakcie tego całego odcinka, bo fajnie by było... A, czyli to są checkpointy. To wybornie. To jest w takim razie zajebiste. <laughs> Mega zajebiste.
Okej. No i... O nie, ja muszę... Okej, od checkpointa. Nieważne. Już myślę, już miałem być zły. Mogę przecież robić tak. A ja o tym zapominam. Zeskocz. A muszę się podrapać. Nie celujesz, prawda, we mnie? A, czyli w jego spluwę nie mogę go trafić. Ojoj. To było bardzo słabe z mojej strony. Zagranie. Tak, będę 3 razy wracał się po te znajdźki, bo po prostu to źle wygląda, jak nie są zebrane. No i teraz to mnie zdenerwowałeś. O, złota pięść. Nie wiem, co ona robi. Właśnie chyba wykorzystuję bez sensu, albo i nie. Nie no, muszę go jakoś trafić. A, on tutaj strzela, rozumiem. Czemu jak nie zeskoczę na niego, jak zeskoczę na niego, to on nie ginie? Bez sensu, dobra, nie chcę się tego zbierać po raz kolejny. Bo to i tak ta liczba tych lumów się sumuje w jakiś sposób. Nie dostał, nie chcę mi się grać. Dobra, ty też dostałeś. Ale ja chyba podziękuję. O, umarł, świetnie. Ale jest ich tu więcej. Bo mi było mało. Okej. Teraz możemy naładować. Mogliśmy naładować. Okej, teraz rozwalamy sobie klatkę. Zostały tylko dwie. To całkiem chyba nieźle. Tu możemy zebrać dodatkowe życie, ale przez to też dostać w pierdziel niemały chyba. Chyba że właśnie w ten sposób to ogram. No i co no? No i świetnie. Teraz chyba ostatnia część poziomu slash koniec.
Cześć Raymanie, jestem Betilla Wróżka, chyba tak to się tłumaczy. I pomogę ci w twoim zadaniu. Musisz znaleźć 3 Toon totemy i uwolnić z nich więźniów. Dokładnie tak. Są pomocnymi formami życia magicznymi, które zostały zamknięte przez pana Ciemnisia, nazwijmy go tak w ten sposób. Pierwszy jest ukryty głęboko w dżungli, chroniony, czy tam, no chroniony przez złego komara. Drugi jest na najwyższym szczycie niebieskich gór. I trzeci jest ukryty gdzieś w jaskiniach Skops. Przeczytałem shops i myślałem, co? Jaskinie sklepów, co? Ha, serio myślisz, że to będzie takie co? Takie proste? Jestem Darktoon. Prawa ręka pana Darka. <laughs> Kolejna nazwa świetna. Dał mi moc, żeby cię zatrzymać. Wykończę cię, zanim w ogóle zdążysz zacząć. Rayman, weź to. To pomoże ci go pokonać. Okej. Już boss z Dark Soulsów. Cuphead. Tak bardzo. Nie tak to miało wyglądać. Okej. Dobra. Dobra, dostał raz. Nie jestem pewny, ile razy muszę go trafić. Ile razy mogę dostać. Okej, ta gra wymaga więcej skilla niż bym chciał. Dobra, dostał. W łeb. Czy mam go walnąć jak jest w takiej postaci? Nie jestem... PA, jest pasek w prawym dolnym rogu. Debil! Już, już. No i GG. Okej. Kostka mocy. Jeśli można tak to nazwać. Nie dostał. A ja gram jak totalne gówno. Dobra, to było absolutnie tragiczne. Nie mogę go walnąć w ten sposób. Nie robić tak. Nie grajcie tak jak ja. Nie bierzcie ze mnie przykładu. Przynajmniej nie w grach. W sumie w innych sprawach też, nie?
Dostał, świetnie. Wybornie wręcz, okej. A, czyli to mi daje tak jakby jeden hit więcej do zebrania. To świetnie. Na pewno dobrze to wykorzystam, prawda? Nie no, proszę. Pierwszy boss mnie położy, tak o. Nie dostał. Dobra, teraz dostał. Okej, uniknięte. Dobra, to było głupie. Jeden hit mu został. Raz go muszę walnąć. Dostał. Świetnie. O, nie ma z tobą żartów. Może teraz mnie pokonałeś, ale wrócę. Nigdy nie powstrzymasz pana Darka. <laughs> Nie. Świetnie. Jestem z siebie dumny. Okej, czyli przeszedłem pierwszy poziom. Myślę, że to na tyle w tym odcinku, takim pilotażowym, że tak to nazwę. Nie wiem, lubię tak to nazywać, nie wiem, czy powinienem tak to nazywać. To tyle, dajcie znać, co sądzicie o serii, no i co no, na razie.